Witam serdecznie, Mariusz Szpakowski, Filipiny, Bohol, Carmen, rajskie życie w Kurniku, życie na filipińskiej prowincji. Słuchajcie, miałem dzisiaj nie nagrywać filmu, a już wam mówię, o co chodzi. Ostatnio kończę pracę, edytowanie i tam jeszcze różne rzeczy swoje robię bardzo późno i kończę coraz później. Kończyłem o godzinie 2 w nocy, potem kończyłem o godzinie 3, potem mi się przesunęło to już na 4 ostatnio. No i dzisiaj to już dowaliłem do pieca. Poszedłem spać o godzinie 9 rano. Nie mogłem zasnąć. Położyłem się o 4, ale nie mogłem zasnąć. Jakąś bezsenność cierpię. Muszę sobie jakieś ziółka załatwić na sen. Muszę po prostu się przestawić na ten tryb, który byłem wcześniej. Przestać chodzić późno spać, nie? Bo to między 10 a 6 rano to jest czas, kiedy organizm najlepiej wypoczywa, powinno się spać. No i słuchajcie, położyłem się, wstałem o 12. Więc od 9. What's time I go sleep, Danika? 9 o'clock or 10? O 10 poszedłem spać. A o 12 wstałem. Mały mnie obudził i mały spał do 12, rozumiecie to? Taki śpioch jak ja. No i wstałem i po prostu jestem zmarnowany, nie? Muszę po prostu wskoczyć na ten rytm. Przestawił mi się czas, nie? A teraz powiem wam, dlaczego się wpakowałem w takie tarapaty. Dlatego, że najlepiej mi się pracuje w nocy, jak już wszyscy śpią, nie? Bo w ciągu dnia, czy nawet wieczorkiem, no to nawet nie mam możliwości usiąść i cokolwiek zrobić, bo no dziećmi się trzeba zajmować, nie? Danika gotuje, ja się zajmuję dziećmi. Cały czas jakieś zajęcia, szczególnie wieczorem ten czas jest taki busy, nie? Dlatego jak oni już idą spać, to ja wtedy siadam i mogę spokojnie robić. No i siedzę całą noc. Tragedia. I czekamy na kuriera, ma mi przywieźć zabawki. <laughs> Nie wiem, już nie będę pokazywał nic. No. <laughs> W każdym razie nie wiem, ile będziemy czekać. Danika guabę zrywa. Ta guaba niedobra. It's good? No, ha? Nie, to tak jakbyście... W ogóle nawet nie wiem, do czego to porównać, tą guabę, nie? Nie wiem, może jakbyście... No jakąś niedojrzałą śliwkę, jakiegoś niedojrzałego owoca jedli, no. Trudno porównać.
Namoy nagkapal na mo ba?
Jest i nasz kurier.
100 na pod.
Fajnie, że trajkiem jeździ, bo oni wszyscy na motorkach, a trajkiem więcej można załadować, nie?
5009, ma'am.
Na market standardowo, jak zawsze. Mandarynki musimy kupić dla dzieciaków. Spadły ceny, słuchajcie, ryżu. Odkąd nowy prezydent jest. Obiecał, że spadną ceny, no i spadły. No i na market.
We have plan to do that.
What we have?
I have plan that you go down.
Why?
Just a part of that.
To what? To meet me? Yeah? Yeah, I'm here. Tatuś wrócił. No. Co on tam ma? Wodę? It's water? Yeah? Słuchajcie, robię rosołek. Coś te moje dziewczyny i chłopaki robią rosół bardzo, wiecie? Myślałem, żeby może moringi dodać do tego rosołu. Byłoby pyszne też, pewnie. Ale zapomnieliśmy zerwać. Dałem Oliverowi marchewkę. On jak mu dałem, to od razu buziaczek uśmiechnięty. O, jak chrupie. Jak króliczek. Tak? Uwielbia marchewkę. Vanessa jest z babcią u córki Mariny, nie? Na dół zeszły.
Good.
No, you need to be careful, make sure he don't put all.
Small lang, small bag.
<coughs> Bo jeszcze mi się zakrztusi. What I have, you said?
You will have two partner.
Two partner? Danika mówi, że dwie partnerki będę miał, i Danikę, i Lin. Zrobiłem zupkę ulubiona Olivera i Vanessy. A oni jedzą, Filipińczycy, zupę na talerzach do drugiego dania. Nie wiem, czy zauważyliście.
Spoon.
Ja to byłem w szoku, jak pierwszy raz zobaczyłem. Sit down, Lynn, and try and tell me if my soup is good. So you will be my second wife then, if you lie. <laughs> O, my sobie żartujemy tutaj.
May spoon ba?
Dwie kobiety to dwa razy więcej problemów i obowiązków. No. No. Try and tell me, Lynn, if it's good. Tell her, Danica, because she don't understand.
Kami bagde. Kami ba kuno de.
Lami ba kuno de? He said that maybe you can cook for her like this.
What she said?
Maybe you can cook for her like this.
Yeah, she need to be my wife.
She is already.
<laughs> She's ready. No, ja mam dla kogo gotować. Patrzę.
Go.
It's good, Lynn? Oh no? Good? You like?
Ganahan ba kuno ka?
Try said no. To dla mnie. Słuchajcie, idę spać wcześniej, więc króciutko, szybciutko, bo już jest 12, a plan jest, że o pierwszej się kładę, więc to muszę się wyspać. Kurczę, może powstanie jakaś polska wioska, jakieś polskie miejsce, ciekawe by było. Wiesz co, może było dużo niejasności. Jakby tak wszystkich Polaków tutaj na Filipinach zebrać w jedno miejsce i żeby razem mieszkali, to myślę, że dużo byłoby awantur. Tak mi się wydaje, nie wiem, czy to dobry <laughs> pomysł. Szczególnie jakby sobie popili. Vanessa tydzień czasu do szkoły miała nie chodzić, nie? Bo remont sobie wymyślili w trakcie roku szkolnego tych dwóch sal, które tam mają. I miało być to tydzień czasu wolne, a się okazuje, że jeszcze jest nieskończone, że być może będzie drugi tydzień. Mówią, że w środę, ale jakoś mi się nie chce wierzyć. Więc zamiast takie remonty planować poza rokiem szkolnym, no to robią to w środku, a to jest celowo, żeby po prostu nauczyciele mieli wolne. Tak jest na Filipinach. A jak jest wolne, to musieli po prostu przyjść do szkoły i patrzeć, nadzorować może któryś z tych nauczycieli, nie? Nic, słuchajcie, kończę. Nie będę odpowiadał na komentarze. No, tak wyszło, że krótki film dzisiaj. Za wiele nie nagrałem. Zmęczony byłem, taki niewyspany trochę. I tyle. Zobaczę, może jutro się uda coś nagrać. <laughs> Także pozdrawiam serdecznie. Zdróweczka dla Was. Trzymajcie się, hej.